Waldek, pierwszy podjazd wyścigowy drugiej rundy, bardzo zacięta rywalizacja między tobą, Grześkiem Dulem i Grześkiem Dudą na tysięczne sekund. Drugi podjazd w deszczu, no i niesamowity wynik.
No, nawet powiem szczerze, chciałem tego deszczu na drugi przejazd, ponieważ nie mieliśmy przejściowych opon, nie byliśmy przygotowani, więc stało się to, co chciałem. Popadało dosyć mocno, więc wszyscy pojechali na deszczach. A no, na deszczu już jeździłem i czułem się bardzo dobrze, więc nie było mi to dziwne. I przez to widać, że czas był bardzo dobry. No tak jak widać, udało się wygrać w tym deszczu. W pierwszym podjeździe też przyspieszyłem z wczorajszego dnia 3 sekundy, to jest dużo, ale po prostu po analizach wieczorem przemyśleliśmy pewne rzeczy i wiedziałem, gdzie przyspieszyć i to było widać na pierwszym podjeździe, że jest dobrze.
Jednym słowem możesz powiedzieć udany debiut w górach.
No nie spodziewałem się aż tak wysoko. Byłem bardzo ciekawy, ponieważ tam, gdzie się wcześniej ścigałem w amatorce, raczej wysoko jestem i po prostu przekłada się teraz to, że amatorka, w której jeżdżę, jest bardzo szybka, bo tam się tniemy na setne sekundy czasami i przeniosło to tutaj w góry, że też potrafię być szybki.